Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Gazda i dzisiaj wyjątkowo poprowadzę program, a tematem będzie problem śmieciowego DNA w kontekście sporu ewolucjonizm-kreacjonizm. Chcę przedstawić taki ogólny zarys sytuacji w tej sprawie. Zacząć może od krótkiego wstępu o początkowych odkryciach na temat roli DNA w kodowaniu białek. W 1953 roku James Watson i Francis Crick odkryli chemiczną strukturę DNA i okazało się, że jest to podłużna cząsteczka zbudowana z dwóch nici skręconych ze sobą razem w spiralę, tak zwaną alfa-helisę. Te długie nici są zbudowane z połączonych ze sobą nukleotydów, czterech różnych ich rodzajów, które różnią się zasadą azotową. Określa się je za pomocą liter A, T, C i G. Szybko uczeni zaczęli snuć podejrzenie, że sekwencja nukleotydów w DNA ma związek, jakąś zależność z sekwencją aminokwasów w białkach, ponieważ aminokwasy w białkach też są ułożone w taką liniową sekwencję, takie łańcuchy aminokwasów i co ważne też sekwencja aminokwasów w łańcuchach białkowych jest ściśle określona. Pod koniec lat 50. Crick wymyślił hipotezę, że istnieje jakiś system kodowania za pomocą DNA właśnie tej sekwencji aminokwasów w białkach. Hipoteza ta okazała się trafna. W latach 60. odkryto, jak dokładnie funkcjonuje ten system i zapewne przy tej okazji przyjęło się takie myślenie, że DNA jest o tyle funkcjonalny, o ile pełni funkcję kodowania białek. I w związku z tym, kiedy kilka czy kilkanaście lat później zaczęto odkrywać, że większość DNA nie koduje białek, powstało takie przekonanie, że istnieje śmieciowe DNA, że reszta genomu to jest śmieciowe, bezużyteczne DNA. Na początku lat 70. szacowano, że około 6% genomu stanowią funkcjonalne geny kodujące białka, a pozostała część to bezużyteczne sekwencje, które po prostu w toku ewolucji nagromadziły się w genomie. Później jeszcze odkryto, że u organizmów eukariotycznych, czyli tych, które w swoich komórkach posiadają jądra komórkowe, nawet wewnątrz genów kodujących białka znajdują się też sekwencje, które nie kodują białek. Nazwano je intronami, a sekwencje, które kodują białka, nazwano eksonami. Według współczesnych danych DNA człowieka zawiera około 1 do 2% genów kodujących białka, a pozostała część to są tak zwane niekodujące DNA. Skoro więc zdecydowana mniejszość DNA koduje białka, to pojawiło się oczywiście pytanie, co w takim razie z resztą genomu. I wówczas główną odpowiedzią naukowców było, że jest to po prostu śmieciowe, bezużyteczne DNA.
Choć nie wszyscy przyjęli taką odpowiedź. Jakie znaczenie ma kwestia śmieciowego DNA dla sporu ewolucjonizm-kreacjonizm? Ogólnie mówiąc, istnienie takich ogromnych ilości bezużytecznego DNA dobrze współgrałoby z teorią ewolucji, natomiast dla kreacjonizmu byłby to jakiś kłopot. Teoria ewolucji według współczesnej tej wersji neodarwinizmu mówi, że źródłem zmian, czyli źródłem tych nowych cech, są mutacje. Oczywiście one mają później podlegać doborowi naturalnemu, selekcji, ale źródłem zmian są właśnie mutacje, a jak wiadomo, mutacje to są błędy kopiowania materiału genetycznego. Ewolucjoniści wierzą, że wiele z tych mutacji, tych błędów dało w rezultacie wartościową informację, ale nawet oni muszą przyznać, że w większości błędy jednak coś psują, a nie tworzą coś użytecznego. Dlatego z perspektywy ewolucjonizmu te śmieciowe DNA potraktowano jako świadectwo na rzecz teorii ewolucji, czyli tego, że genomy są rezultatem milionów lat ewolucji, czyli podlegania właśnie przypadkowym błędom w kopiowaniu materiału genetycznego. Skoro zachodziło tyle przypadkowych mutacji, to nic dziwnego, że nazbierało się w genomie wiele bezużytecznych, nieudanych sekwencji. Jednocześnie te nieudane, bezużyteczne sekwencje miały stanowić materiał, na bazie którego w wyniku kolejnych mutacji miały powstawać nowe, użyteczne, kodujące białka geny. Natomiast kreacjonizm głosi, że to Bóg stworzył organizmy i że nie zrobił tego byle jak, tylko zrobił to porządnie, bardzo dobrze. Problem, jaki śmieciowe DNA niesie dla kreacjonizmu, można spuentować słowami Filipa Kitchera, który powiedział tak: gdybyś projektował genomy, nie wypełniałbyś ich śmieciami. Chociaż warto dodać, że chociaż z perspektywy kreacjonizmu śmieciowy DNA stanowiłby kłopot, to jednak nie byłby zupełnie taki nie do pogodzenia z kreacjonizmem, ponieważ, jak wiadomo, z jednej strony kreacjonizm mówi, że to Bóg stworzył organizmy i że zostały one wspaniale zaprojektowane, ale z drugiej strony, że to pierwotnie dobre stworzenie, doskonałe, zostało zepsute z powodu w wyniku grzechu Adama i Ewy. Zatem kłopot dla kreacjonizmu, który wynikałby z istnienia śmieciowego DNA, tkwiłby raczej w tym, że taka cecha DNA lepiej współgrałaby z teorią ewolucji niż z teorią stworzenia przez Boga. Czyli krótko mówiąc, ogólnie istnienie ogromnych ilości śmieciowego DNA dla ewolucjonizmu byłoby mocnym wsparciem, a dla kreacjonizmu byłoby kłopotem. Natomiast nieistnienie lub istnienie tylko nieznacznej ilości takiego DNA byłoby mocnym wsparciem dla kreacjonizmu, a natomiast kłopotem dla ewolucjonizmu. Jaki obraz sytuacji wyłania się we współczesnej nauce?
Oczywiście poznawanie funkcjonowania genomu nie jest skończoną pracą i pewnie nigdy nie będzie, ale zwłaszcza od początku XXI wieku zebrano już sporo informacji na temat właśnie funkcji związanych z tą częścią genomu, którą określano kiedyś jako śmieciowe DNA. I z tych informacji wyłania się obraz zupełnie inny od tego, co rysowali propagatorzy mitu śmieciowego DNA. Okazuje się, że wiele fragmentów DNA niekodującego białek pełni m.in. funkcje związane z regulowaniem pracy komórek czy całych organizmów. Między innymi za pomocą różnych mechanizmów kontrolują one pracę genów kodujących białka, czyli można powiedzieć właśnie jednym z ich kluczowych zadań jest regulowanie pracy tych części genomu, które białka kodują. To też wiąże się z procesami różnicowania się komórek na różne typy, ponieważ wszystkie komórki ciała dostają ten sam genom, ale w zależności od etapu rozwoju organizmu, czy tego, do jakiej tkanki należy dana komórka, jaki to jest typ komórki, czy nerwowa, czy mięśniowa, jakaś inna, to różne części genomu są aktywne, a część genomu jest wyłączana, wyciszana. Część, która w innych komórkach może pełnić istotną funkcję. Te procesy właśnie związane z aktywnością lub wyciszaniem innych części genomu są regulowane między innymi właśnie przez sekwencję DNA niekodującego białek. Regulacja ta może być realizowana za pomocą różnych mechanizmów i jednym z nich jest mechanizm alternatywnego splicingu. I teraz może krótko o tym, co to jest alternatywny splicing. U człowieka i w ogóle organizmów eukariotycznych geny kodujące białka zawierają części kodujące, czyli zawierające te instrukcje o budowie białek, i to są tak zwane eksony, oraz obok nich części niekodujące białek, które nazywane są intronami. W trakcie transkrypcji całe geny przypisywane są na RNA, czyli razem z eksonami także introny. Dopiero później introny są wycinane z mRNA i zostają eksony, które są ze sobą sklejane. Dopiero taki przetworzony mRNA jest później wykorzystywany w procesie translacji do syntezy białka, ale okazuje się, że te powycinane eksony mogą być sklejane na różne sposoby, przynajmniej w większości genów. I to zjawisko nazywa się alternatywnym splicingiem. Dzięki temu z jednego genu mogą powstawać różne cząsteczki mRNA i co za tym idzie różne białka. Introny więc przez samo swoje istnienie pełnią funkcję umożliwiania alternatywnego splicingu.
Ale istnieją też dane wskazujące na inne funkcje intronów i tutaj na przykład funkcje regulowania tego alternatywnego splicingu mogą być zakodowane w intronach. Tak jest w przypadku genu kodującego receptor hormonów tarczycy u ssaków, który dzięki alternatywnemu splicingowi produkuje dwa białka o przeciwnym działaniu, a proces ten jest regulowany właśnie przez sekwencje intronowe. Na podstawie intronów mogą też powstawać cząsteczki RNA, które regulują inne procesy, na przykład wytwarzanie rybosomowego RNA, ale też wpływają na procesy takie jak regulacja organizacji chromatyny, czyli jej struktury, przez co między innymi też regulują ekspresję innych genów. Jedną też z funkcji intronów jest regulowanie szybkości ekspresji genów, do których należą te introny. I jest to funkcja związana nie z sekwencją tych intronów, czyli z ułożeniem nukleotydów w nich, ale z tym, jak one są długie, bo przez to wpływają po prostu na szybkość transkrypcji takich genów. I jest to funkcja niezależna od sekwencji intronu, ale po prostu od jego fizycznej długości. Może to mieć istotne znaczenie dla regulacji czasu, w jakim poszczególne dane białko pojawia się w komórce. Obok intronów dużą grupę DNA niekodującego białek stanowią tak zwane repetytywne sekwencje DNA, czyli takie sekwencje, które występują w wielu takich samych lub bardzo podobnych kopiach na przestrzeni całego genomu. Różne rodzaje tych repetytywnych sekwencji DNA stanowią aż około połowę ludzkiego genomu i to właśnie zwłaszcza one były uważane za takie praktycznie czyste śmieci. Ale teraz, kiedy już o nich coraz więcej wiadomo, to widać, że mają one także swoje określone funkcje. Największą grupę repetytywnych elementów DNA stanowią tak zwane transpozony. To są elementy DNA, które mają taką ciekawą cechę, że mają zdolność przemieszczania się w genomie, czy skakania po genomie i dlatego nazywa się je jumping genes. Najliczniejszym rodzajem transpozonów są retrotranspozony. Ale oprócz tego istnieją też inne typy repetytywnych elementów DNA, między innymi sekwencje, o których ewolucjoniści mówią, że to są pozostałości po wirusach, które w toku ewolucji przez miliony lat infekowały naszych przodków i w ten sposób nagromadziły się te sekwencje w naszym genomie. Dlatego te sekwencje nazywane są endogennymi wirusami i są określane skrótem ERV. Stanowią one około 5 do 10% genomu ssaków. Ale w ostatnich latach okazuje się, że te różne repetytywne elementy DNA także mają swoje specyficzne, określone funkcje i wcale nie są zbędnymi śmieciami. Przykładowo retrotranspozony biorą udział w wyciszaniu jednej z kopii chromosomu X u ssaków płci żeńskiej i jest to koniecznością dla prawidłowego rozwoju. Podobnie jeden z retrotranspozonów bierze udział w wyciszaniu pewnego genu w komórkach wątroby, który musi być aktywny w rozwoju płodowym, a później trzeba go wyłączyć. Transpozon określany jako LINE 1, który występuje w genomie człowieka w bardzo wielu kopiach, także stanowi około 20% ludzkiego genomu. Okazuje się, że pełni kluczową rolę na wczesnych etapach rozwoju embrionalnego. Inne elementy repetytywne biorą udział w takich procesach, na przykład jak odpowiedź komórki na wysokie temperatury czy jakieś toksyny i ogólnie odgrywają rolę w mechanizmach związanych z regulacją aktywności genów. Różne skaczące geny i te tak zwane endogenne sekwencje retrowirusowe pełnią kluczowe funkcje w rozwoju mózgu u ssaków, ale też w odpowiedzi, w obronie przeciwko wirusom. I jeszcze jeden przykład to, że odkryto w badaniach na myszach, że tego rodzaju sekwencje DNA są konieczne dla prawidłowej ekspresji genów w trakcie tworzenia łożyska. W temacie śmieciowego DNA często też mówi się o pseudogenach. I są to takie sekwencje DNA, które wyglądają, jakby wywodziły się z genów kodujących białka. Ale mają pewne takie cechy, które sprawiają, że na ich podstawie białka nie są wytwarzane i dlatego też mówi się o nich czasem jako o zepsutych genach. Chociaż były też takie przypadki w historii, kiedy jakieś sekwencje zakwalifikowano jako pseudogeny, a później się okazało, że jednak one kodują jakiś rodzaj białek. Ale nawet te pseudogeny w przypadkach, jeśli rzeczywiście nie kodują białek, to wykazano, że mogą pełnić inne funkcje, zwłaszcza funkcje związane z regulacją. Przedstawione przeze mnie przykładowe informacje na temat funkcjonalności niekodującego białek DNA oczywiście nie uprawniają do stwierdzenia, że każdy nukleotyd DNA ma jakieś funkcjonalne znaczenie, ale też nie to było celem tego wykładu. Ważne, że zebrane dotychczas dane naukowe dotyczące funkcjonalności pokazują, że w tych sekwencjach uznawanych niegdyś za śmieciowe DNA jednak można znaleźć różne funkcje, jeśli się tylko te sekwencje pod tym kątem sprawdza. Także mit śmieciowego DNA można w tej chwili uznać, że nadaje się tylko na śmietnik historii. Dziękuję serdecznie za uwagę.